Tą porę roku. Samą porę roku. Taką pogodę. Idę sobie w las. Jest kurwa ciemno w las. O Boże! Światła się nie świecą! Jestem taka samotna i wiem, co robię, ale tu wam pokażę, odpalę swoją brykę. Mimo to, że lubię peja, głucha noc, niech wszystkie światła zgasią. Bo to jest lepszy rap i hip-hop. Jak widzicie, nie jestem tu sama. Pierdolić was, kurwa. Wy hejty, gimbusy. To się tak robi. Jak nie wiecie jak, kombinować trzeba, a nie tu i tu. A wy macie tu. Pierdolić was, kurwa. Bo patelnią gorącą tłuszczem oberwiecie. Mimo to, że robię grill w lesie. Straż miejska może mnie dokopać w dupę.